Siema wszystkim, jadę kupić auto do latania bokiem, no. Wciągnęliście mnie. Jak zajadę na miejsce, to jeszcze postaram się, kurczę, coś tam ugrać w miarę. Ale generalnie cena nie jest jakoś tak powalająca czy coś, bo <laughs> portfel się zamyka, więc nie jest źle, jeszcze ktoś do mnie dzwoni. O, zderzak do mojej furki dzwoni.
Siema, co tam?
Siema, ty jesteś w domu?
Nie, w robocie.
A do której ty w pracy?
Jeszcze z dwie godziny?
Eee, słuchaj, bo jest taki motyw, że ja słyszałem, że ty masz zderzak od Igorka samochodu połamany, ten taki sportowy. To prawda?
Kurwa, ty gdzieś, gdzieś chyba jest.
Ty on, kurde, w dziesięciu kawałkach czy w dwóch?
Chyba, zdaje się. Z, z Luksusa, tak?
No tak, no. On w dziesięciu kawałkach czy w dwóch?
Wiesz, że nawet nie pamiętam.
A mocno połamany był, pamiętasz? Nie pamiętasz.
Nie pamiętam właśnie.
Ale, ale nie wyrzuciłeś go.
Chyba jest, zdaje się.
No to jak nie wyrzuciłeś, to może kurwa jeszcze da się coś z niego ulepić, co?
Muszę wró- Coś się pewnie da.
Ty, będę mógł przyjechać dziś wieczorem po niego.
Dobra, to ja się odezwę jak coś, jak wrócę na chatę.
Dobrze, czekaj, o której ty wrócisz? Możesz przypomnieć?
Z dwie godziny dziś jeszcze.
A, no to elegancko akurat, kurwa, dobra, pięknie, ty. To odezwij się do mnie jak możesz, dobrze?
Dobra, dobra.
No, dziękuję, cześć. Już powoli dojeżdżamy. Pokrótce wam jeszcze opowiem, że wczoraj jeździłem tym samochodem i dużo wcześniej też miałem okazję pojeździć tym autem. Siedzi tam teraz dyfer taki śmieszny, że jak strzeli ze sprzęgła, tam dasz mu klapsa, to spina koła i bierze na dwa. Ale ten dyfer generalnie to ja go wyjmę, bo jest jeszcze drugi dyfer, który tylko trzeba pojechać, wziąć i, i pospawać, bo no to tam jest zwykły i ten zwykły pospawamy i chcę mieć na sztywno, co nie? A ten sobie po prostu będę miał jako drugi rezerwowy w razie W i tyle. Dostanę też do niego pięć felg siedemnastek, no i on ogólnie stoi teraz na osiemnastkach, tak więc jeszcze będę chciał pewnie jakieś szesnastki skołować, czy nie wiem, czy piętnastka tam wejdzie, bo są dosyć spore zaciski z tyłu, ale jakby weszła piętnastka, no to wydaje mi się, że piętnastkę opony jest łatwiej śmiecia ogarnąć jak szesnastkę czy siedemnastkę. Chociaż może szesnastkę to jeszcze nie problem, nie wiem, nie znam się na tym, dopiero wchodzę w to, nie? Ale fajnie, że będę miał jakieś tam felgi i w razie W to jakieś opony się ogarnia, ale chciałbym na czymś mniejszym z tyłu. Z przodu na pewno będzie siedziała osiemnastka. Trzeba zatankować dziada. Masz, nagraj. <laughs> Patrz, ty, wyskoczył z samochodu, już podjeżdża, trzeba tankować, nie?
Kurwa.
Dla Julki.
<laughs> Co?
Ty, ale co, nawet wskazówka się nie podnosiła, nie?
Nie, nawet nie zwracałam uwagi.
Wczoraj testowałem go.
Ale brzmi fajnie.
Tylko nie mów nikomu na razie, nie?
Dobrze.
Pierwsze tankowanie niech będzie, niech, niech będzie na bogato, później będzie, wiesz.
Na bogato, Miśka. <laughs>
<laughs> Podobno dużo pali.
Lexus?
No, nie wiem, tak mi od razu powiedział, że się nie jeździ.
A co, ty będziesz jeździć nim teraz?
Co? No ja dzisiaj całą noc będę go upierdalał.
O kurwa.
Zaczynam liczyć złe uczynki i słowa. Robiłem źle, teraz będę żałować. I to przeraża mnie, co ze mną się stanie.
Gdy będę żyć tak bez ciebie, kochanie.
Zapomnę cię,
Boję się tego słowa.
zostaw już mnie.
Ładuj dziewiętnastką i do mnie od razu. Odstawimy busa i bierzemy Lexusa. A wiesz co, mam jeszcze nazwę dla tego Lexusa, już teraz tak patrzę na niego, bo te lampy z tyłu takie fajne.
No.
Sexus.
Zajebiemy mo na mokrym boka?
No <laughs> normalnie, no. Ty no kurczę, generalnie kupiłem to auto.
Kupiłeś?
Kupiłem ten samochód.
Co ty pierdolisz?
Poważnie. Kupiłem po to, żeby właśnie latać bokiem, tylko nie mów nikomu na razie o tym.
Dobra. Tajemnica.
Bo tajemnica.
<laughs> Drifterów.
Bo się długie bez kitu zapala.
Właśnie nie wiem.
A i to odbija, czy co?
Ty, a może...
Czy to się jakoś wciska?
Nie.
To są zwykłe światła, nie?
No. Właśnie nie wiedziałam jak długie i później trzymałam.
No ja tak patrzę, tym rygas co chwila myślę.
No o co chodzi?
No nie, no nie działa tak, nie działa przełącznik. O, już muszę kurwa reklamację złożyć. Dobra, co, próbujemy boka robić?
No tylko czekaj, bo ja muszę zobaczyć, bo jakiś papierek Kamil mówił, że za pasażera.
Ty. No.
Nie.
A może tu za fotelem w kieszeni? Czekaj. Patrz co znalazłem, ty! To znalazłem za fotelem twoim. Czekaj, trakcja jak się wyłącza tutaj? Ty, jak trakcja off to mryga, to znaczy, że wtedy wyłączona, nie? Dobra. O kurwa, drzwi się otworzyły, ty. Kurwa, nie zamknąłem drzwi, ty, ja otwarty, ja za bardzo podjarany jestem.
Kurwa, ty jak w G T A, no. Drzwi słupem zamyka, wyjebane ma. Kurwa, agent.
Ty, wyszło coś, co?
Wyszło.
Ja muszę mieć koniecznie zespawany dyfer. Ty, pies kota złapał.
Co ty pier...
Ja pierdzielę.
A nie szczura?
Nie, to szmata jakaś albo szczur. Ej, czekaj, zapytam się go. Ej, co ty tam wziąłeś? Mordo, nie uciekaj.
Taki pojebany dzieci dzisiaj.
<laughs>
Jadę do ciebie, kurwa, zając na środku.
Ty, ale ładnie wszystkich chuja zrobiliśmy, nie?
No.
Kolejka jest aż po ulicę, a ja podjechałem do ciężarówek, kurde, i co? I pierwsi jesteśmy.
Spróbujmy jeszcze raz. Zostaw już mnie, to nie uda się.
Plan działania jest taki, tu robimy miejsce w garażu teraz dla Lexusa. Zarzucamy siedemnastkę, bo to jest na razie najmniejsza felga jaką mam. Na tył. Z przodu zostają te co, co są na, na samochodzie, czyli tam jest ta osiemnastka. I jutro będziemy spawać dyfer, pojedziemy po dyfer i po zderzaczek. Pewnie i tak dzisiaj będę upalał jeszcze północy go, jak założę tą felgę. Pewnie tak będzie, no zobaczymy. Na razie GoPro ładuję w sumie, bo kurczę rozładowany wziąłem, nie planowałem tego za bardzo dzisiaj nagrywać, a jakoś dobrze mi się dzisiaj gada w ogóle do tej kamery. Robimy tu miejsce za nami.
I wprowadzamy auto.
Wszystko od nas tylko zależy, wiem. Jak wyglądać będzie kolejny dzień. Tylko w nas obudzić się mogą sny. Tak jak dziś. Może to jest właśnie najlepszy czas. Co się jeszcze może przydarzyć nam? Każdy dzień tylko chwilę trwa. Nic dwa razy nie zdarzy się i tak. Wszystko od nas tylko zależy, wiem. Jak wyglądać będzie kolejny dzień. Tylko w nas.
Patrzcie, jaka faza, złodziejka siedzi. Ja już myślę, kurna, jak to odkręcić, jak ja takich kluczy nie mam, nie? Ale w schowku był.
Świat gdzieś daleko odpłynął już. Chwila jak krótki ulotny sen. Przeżyj to ze mną, ja tego chcę.
Wstaję rano i się okazało, że Michała pojebało. Dwa auta stoją pod garażem. Ogarniamy trochę gruzika. Kamil mówi, że trzeba trochę posprzątać w tym samochodzie, bo on, bo on, kurczę, tego psa swego woził, nie? Sobaczkę woził. I ja myślę sobie, dobra, spoko, no posprzątam po tym piesku, nie? Tylko zapomniałem, że to jest siedemdziesięciokilowy Rottweiler. I ten pies jakby pierdnął, to by mnie zdmuchnął, nie? Ale syf, no nic, no, w sumie gruz. Jakieś coś mam tego, nie? Na złom. Ale fajny, kurczę, bo wiecie co? Te fotele dobrze trzymają. To jest taka półskórka i o ten welur naprawdę zajebiście dobrze trzyma, nie? Ale patrzcie, ile tu sprzątania jest. Chciałem trochę to ogarnąć jednak. Jeź tam coś tam szmatą przetrę i będzie dobrze. Lecimy do kolegi po drugi dyferek, bo właśnie dostałem telefon, że już jest na działce. Tak więc malutki kroczek do przodu do tego, żeby zacząć latać bokiem tym autem. Tylko że jeszcze trzeba będzie ten drugi dyferek pospawać, bo ten, co jest teraz w aucie, nie będę go spawał, bo jest dosyć drogi. I lepiej po prostu go zachować w takim stanie, jakim jest, a tamten zaspawać i będzie wszystko dobrze. Zapomniałem, że koła zapasowego nie mam, się zapadło. Muszę jakieś kółko tam wrzucić, no ale dobra, dyferek jest do pospawania. Patrzcie na tego świra. Jakiś piskubaniec. Nie będę go zaczepiał, bo zaraz mnie jebnie.
Halo.
Co tam? Co robi? Co?
Dzwoniłeś?
No dzwoniłem, już dyfer mam jak coś, kurczę, ten drugi.
No, no.
To nie wiem, mogę ci go przywieźć, czy ty dzisiaj nie masz czasu? Bo ja jadę teraz po wapno do apteki, bo tam tata jakiegoś uczulenia dostał.
No dobra, no.
To, to, to co, ty dopiero wstałeś?
No, bo serial oglądałem.
A, rozumiem, no dobra, no to ja tam najpierw do apteki pojadę, tak dalej, to na spokojnie, wiesz.
No. Od razu spawamy, tak?
Dobra. Ty, no można od razu heftnąć go, ja sobie na spokojnie zmienię tam w domu, jak będę w tygodniu gdzieś tam miał czas. Ej, powiem wam, że ja nawet radia w tym samochodzie nie słucham, bo jak tak dodam mu gazu, jak się nagrzeje i puszczę, Wy tego może nie słyszycie, bo to nie jest jakieś mega głośne, ale robi takie pu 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 pu. <laughs> I cały czas tak jadę, już pięć kilometrów, nie? Pu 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 pu. <laughs> Ale ruch dzisiaj, kurczę, a bo niedziela handlowa. No tak, toż ja do apteki jadę. Ale apteki to nawet jak ten, to jakaś jedna musi być czynna zawsze. O, teraz zrobił pół. <laughs> Siema. <laughs> Faktycznie trochę pali ten Lexus. Ale ja go pałowałem wczoraj w nocy. W sumie po to to auto jest, żeby je pałować ile się da.
Poczuj tą magię gorących słów. Świat gdzieś daleko odpłynął już. Chwila jak krótki, ulotny sen. Przeżyj to ze mną, ja tego chcę.
Ty, ale wiesz co mnie Jerry zaskakuje?
No.
Że to się trzyma tylko na czterech śrubach, nie?
Trzyma.
W B M C było więcej chyba tego.
Trzyma.
No, trzyma.
Się kręci.
Ja bym to jakimś dobrym śrubsztakiem właśnie pod tego.
Tak, kurwa, odpierdala.
O, poszło. I tutaj blaszkę trzeba wsadzić i tam pospawać, tak?
I z drugiej strony.
I z drugiej?
O ten, patrz, o
Tak. Z dwóch
No.
ten.
stron.
O, koło.
Ty, ja nie wiem, czy to trzeba go spuszczać w ogóle, ten olej.
Możemy zostawić, no.
O, widzisz, mały i się kręci tutaj. Nie?
Tak.
Ciekawe jakie przełożenie.
Nie wiem.
Trzeba było policzyć.
No dobrze byłoby, kurczę, to pospawać i będzie wtedy na pewno dobrze.
No. No za dużego metra. A nie mam tych małych.
No faktycznie, żeś wziął metrówę, kurde, kawał metrówy. sześć centów jakoś mi się wydaje, sześć.
Piątkę w topie to.
Piąteczkę. Dobra. A ja miałem dostać ogólnie opierdol, bo Stasia niechcący nauczyłem mówić suka. Zapomniała o tym, wiesz?
To patrz, kurwa.
No, miałem dostać zjebę za to i nie dostałem, bo zapomniała chyba.
No to patrz.
Nie wypulisz mnie, co?
Nie.
<laughs> Staś oglądał odcinek i się nauczył jednego wyrazu, akurat to zapamiętał. <laughs> Jerry, ja też mam dziarę na kostce. Ja mam biegi motocyklowe, a ty masz skate'a. I kosmos masz jeszcze wydzierany i mleko.
To wino.
<laughs> Mleko powiedział.
Wszyscy mleko mówią.
To jest olej, wiesz?
No właśnie po tobie dzisiaj sprzątałem tego Lexusa, wiesz? Cielaku ty mały. Ojejku, jaki słodziak. <laughs> I się bawić chce. Na dziś to będzie koniec. Jak wam się podobało, to łapa w górę, sub, komentarz, wbijajcie na sklep. Lecę do domku. W następnym filmie będziemy latać pewnie już bokiem. Tylko muszę jeszcze ogarnąć jakieś opony na zmianę. No i wrzucić ten dyferek, który dzisiaj pospawaliśmy, bo jak na razie jest w bagażniku, a nie na swoim miejscu, tam gdzie powinien być, tak? Strzałeczka.